Druga Księga Mojżeszowa, 21 rozdział, 24 werset. Oko za oko, ząb za ząb, ręka za rękę, noga za nogę. Jest to fragment bardzo często cytowany, chyba najbardziej znany fragment Starego Testamentu. Oko za oko, ząb za ząb. I wiele osób mówi, że jest to coś barbarzyńskiego, bo pokazuje, że jeżeli ktoś mi coś zrobi, to ja muszę mu oddać. Jeżeli ktoś uderzy mnie w oko, ja powinienem mu oddać tak samo. Jeżeli ktoś sprawi, że mi ząb wypadnie, to ja powinienem zrobić to samo. A więc niektóre osoby mówią, a to takie barbarzyńskie po części prawo. Ale jak było naprawdę? Czy o to chodziło w tym tekście? Jeżeli byśmy czytali cały kontekst właśnie tych wypowiedzi, okazuje się, że nie, że ten tekst zawężał możliwość odwetu. Ponieważ wcześniej uważano, jeżeli ktoś mi coś zrobił, to ja mógłbym zrobić mu coś jeszcze więcej, tak żeby później nie chciał odpłacać, czy nie chciał właśnie podejść do mnie i zrobić mi tego samego. Jednak Biblia mówi nie. Twój rewanż, twoja odpłata nie może być większa niż ta wina, która była. A więc Biblia nam ogranicza. Oczywiście później też Biblia dalej rozwija ten motyw, aż w Nowym Testamencie widzimy, żeby też miłować swoich nieprzyjaciół. Ale tu na tym etapie Biblia bierze coś, co w ówczesnym świecie było normalne, że odpłacam w sposób o wiele większy niż zawiniono wobec mnie i ogranicza to. Dlatego też powinniśmy odczytywać Biblię w kontekście, widzieć to, co ona chce nam przekazać. Dlatego pamiętajmy, to powiedzenie oko za oko, ząb za ząb nie chodziło, że muszę oddać tak, jak zostałem skrzywdzony, ale właśnie ten tekst ograniczał wielkość mojego odwetu do tylko tego, co było zawinione wobec mnie. Dlatego czytajmy, zachęcam, czytajmy Biblię w jej kontekście, abyśmy zrozumieli prawdziwe przesłanie tego tekstu.